Cześć, to jest mój szósty maraton w tym roku w ramach wyzwania, że przebiegnę maraton co weekend przez cały rok. Zapraszam. Jest sobota, godzina 12, ja właśnie skończyłem zajęcie na siłowni, więc czas ruszać. Udało się w końcu trochę wcześniej, więc powinienem wrócić, zanim się zupełnie ściemni, co jest dobrą odmianą. Jest cieplej, bo jest temperatura na plusie, no co prawda tylko 1 stopień, ale zawsze na plusie. Wiatru aż takiego zimnego nie ma, co jest dla mnie doskonałą wiadomością, bo oczywiście zapomniałem rękawiczek, <laughs> co byłoby problemem, jeszcze tam z 2 stopnie mniej. Ale teraz jak się tutaj rozgrzeje, to powinno być ok, może gdzieś tam najwyżej po drodze zgarnę szybką kawę, żeby się dogrzać i jakoś dam radę. Jest przejrzyste w miarę niebo, smogu aż tak dużo nie ma. No powinno być komfortowo. Dzisiaj oczywiście też jeszcze biegam ulicami, no bo jest wszystko oblodzone. Nie chcę po prostu się gdzieś tam w to błoto pchać, które jest na pewno teraz w lesie. No ale też zmienię trochę trasę, pobiegnę w innym kierunku, żeby jakaś odmiana mimo wszystko była. Pierwsze kilometry już za mną, nie jest źle. Dogrzałem się trochę i te ręce jakoś tam nie przeszkadzają tak bez rękawiczek. Myślę, że jak wiatr nie zacznie wiać jakiś tam mocniejszy, to będzie ok. Teraz właśnie jest praktycznie bezwietrznie. Jest naprawdę super się biegnie. Trochę mi przeszkadza hałas ulicy. No to jest normalne oczywiście o tej porze, że tego ruchu trochę jest, a ja biegam głównymi ulicami. Kusiło już parę razy, żeby skręcić gdzieś w bardziej dzikie tereny, no ale zdecydowanie jeszcze jest za ślisko. No i wszędzie jest błoto i kałuże, a wdepnięcie w kałuże nie byłoby teraz dobrym pomysłem. No, po pierwsze temperatura, a druga rzecz, że to proszenie się o problemy chociażby z paznokciami, potem nic przyjemnego, jak pojawiają się tak zwane czarne paznokcie, które trzeba ściągać. Przerabiałem to kiedyś wiele razy, nie polecam. No ale cóż, trzeba się przyzwyczaić i robić swoje. A podobno na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. A proszę, zmienia się.
Ten hałas uliczny można by oczywiście zlikwidować, zagłuszyć przez muzykę w słuchawkach, ale staram się nie słuchać muzyki w czasie biegania, żeby sobie nie psuć tego biegu, to po pierwsze. Jak ktoś byłby zainteresowany, to mogę o tym nagrać jakiś materiał, jak to działa. A druga rzecz, że dla względu bezpieczeństwa, no bo muszę słyszeć, co się wokół mnie dzieje, wszystkich rowerzystów, ludzi z pieskami i tak dalej. W słuchawkach to niestety się dużo tego wyłącza. Trzeba sobie radzić i przyzwyczaić się do tego hałasu czasami i starać się tego nie słuchać. Jeszcze świąteczna choinka się uchowała, a tutaj mamy rynek łazarski po rewitalizacji. A wcześniej to były po prostu klasyczne stragany. No, z minusów takich, że dużo ludzi zniknęło. Już nie tętni życiem, tak jak wcześniej. Te stare kamienice w starych dzielnicach mają dużo uroku w sobie. Jestem teraz w parku Wilsona. Bardzo ładny stary park. Latem tu jest naprawdę przepięknie. Tuż obok jest palmiarnia, która niedługo idzie do remontu. Fajne miejsce w centrum, żeby trochę sobie odpocząć. O, tu już trochę ślisko. O, tutaj za mną jest palmiarnia, wspomniana już wcześniej. Warto się tutaj wybrać zimą, zwłaszcza kiedy można trochę lata zaznać i tropików. Bardzo fajne miejsce, żeby trochę spędzić tam czasu. Bardzo okazałe akwaria, bogate w ekspozycje. Niedługo ma być przebudowa, która trochę potrwa, więc też muszę się w najbliższych tygodniach tam wybrać, póki jeszcze nie zamkną na dobre. A tutaj muszla koncertowa, pamiętam też z dzieciństwa. Dużo koncertów tutaj się odbywało latem. Obecnie chyba nie za bardzo jest używana.
A tutaj po mojej prawej stronie, tam gdzie oddali się mieści Biedronka obecnie, było bardzo ważne dla mnie miejsce w dzieciństwie. Mianowicie tutaj miał swoją siedzibę dom aukcyjny Adams, a w nim co weekend odbywała się giełda komputerowa. No to był mój ówczesny internet. Tam się wymieniało oprogramowanie, gry, dema, kombinowało się ze sprzętem. Spędzałem tam właściwie każdy weekend przez długie, długie lata. Ja właśnie przebiegam przez teren City Parku i wybiegam prosto na arenę. Arena to jest jeden z symboli Poznania, na pewno. O, jedna z największych poza terenami targowymi hal widowiskowo-sportowych. Wybudowana dosyć dawno, bo gdzieś we wczesnych latach 70. O, domaga się już remontu od dawna. No ale wiadomo, jak to takie inwestycje miejskie, musi to dojrzeć. Jak przez mgłę też pamiętam z dzieciństwa, że ja tutaj byłem z rodzicami na kabarecie tej, tym znanym jeszcze ze Smoleniem i Laskowikiem. Czyli mogę powiedzieć, że trochę tej historii też dotknąłem. No ale to już tak naprawdę bardzo mało pamiętam. Już jest mi chłodno w ręce, bo wiatr zimny zaczął wiać. Nie ma tragedii, ale czuję, że są trochę skostniałe. Na szczęście jestem na jeżycach i wiem, jak temu chwilowo zaradzić. No już 28 km za mną, więc mogę sobie zrobić krótką przerwę. A co należy się? Oczywiście taką bardzo krótką, 2-3 minuty. A że jestem właśnie koło Golden Ticket, no to jeżeli nie będzie ludzi, to skuszę się na szybką kawę. Rozgrzeje mnie to i będzie elegancko. Proszę bardzo. Dzień dobry, cześć. Kawę dostanę.
Coś tam znajdziemy.
Zapomniałem rękawiczek i muszę się dogrzać kawą.
O kurwa. O kurczę. To już się robi szybciutko, tak?
Już robimy szybka kawa. Emergency to się nazywa, tak?
Tak. Trzeba temperaturę podnieść trochę.
Już działa.
Może nietypowy sposób, ale ważne, że działa. O, cudownie.
Proszę, proszę, proszę cię uprzejmie.
Dzięki bardzo. Najlepsza kawa Golden Ticket na Jeżycach, polecam. A najlepsze, że nikt mi za to nie płaci.
A, no właśnie, właśnie, tak. Dzisiaj jest gratis dla tych ciężko pracujących, także smacznego.
Dzięki. Dobrze. Dzięki za kawkę, na razie.
Trzymaj się, do zobaczenia, hej.
Cześć. Okej, już po kawie. Dosłownie 3 minuty. Była szybko, błyskawicznie zrobiona. Wypita, jeszcze wyśmienicie smakowała. No od razu lepiej. Aha, nawrotka za ślisko. Zdaję sobie sprawę, że picie kawy w czasie biegnięcia maratonu to nie jest rzecz typowa. No ale ja też lubię robić rzeczy nietypowe. W dodatku no mój organizm jest dosyć odporny na takie fanaberie. A to dlatego, że dbam bardzo mocno o pożywienie, o florę bakteryjną i wszystkie te aspekty zdrowotne, a to potem można sobie zwyczajnie pozwolić na wiele. A teraz jestem tuż obok Parku Sołackiego ponownie i z premedytacją go ominę, no bo ile można. No a jeszcze mam parę kilometrów, to wykorzystam i pobiegnę sobie trochę inną drogą. Też ładnie. Gdyby ktoś był ciekaw, to dzisiaj oczywiście też biegnę bez wyznaczonej trasy. Po co komu takie drobiazgi? W miarę zaufałem po prostu swojemu instynktowi kierunku i myślę, że w miarę uda mi się te kilometry wycyrklować. Zrobiłem takie kółko, tylko teraz w inną stronę i powinno być ok. Biegnie się całkiem nieźle. Dużo już mi nie zostało. Raptem te kilka kilometrów. Pogoda dużo zmieniła na pewno. No bo już jest ta plusowa mimo wszystko. Tam jeden stopień po jeden, ale zawsze na plusie. No to od razu inaczej się oddycha, znacznie przyjemniej. Też już zakończyłem ten swój cykl siłowy, więc zacząłem się trochę regenerować. W tym tygodniu robiłem sobie jeszcze tylko test maksów. Jestem zadowolony. No ale od razu mięśnie się trochę odbetonowały i znacznie, znacznie lżej się biegnie. No to niestety tak już jest, ciężko pogodzić te dwa rodzaje treningów. No ale teraz u mnie potrwa mniej więcej 8 jeszcze dni to takie roztrenowanie siłowe.
Oczywiście nadal będę trenował, tylko że znacznie lżej. No a potem powrót, więc problem będzie wracał. Muszę zwyczajnie tutaj pracować nad tą regeneracją, ale energetycznie jest super. No i nie jestem jakoś szczególnie zmęczony. Też nie mam wielkiej zadyszki, no choćby to, że mogę biec i coś tu gadać do kamerki, to też jakby o tym świadczy, że to tętno pracuje jakoś tak w miarę stabilnie. Nie jest najniższe, ale no, do mojej adaptacji wystarcza, żeby zachować taką stabilność bez rwania biegu. Tydzień temu, gdy było dużo lodu i ciężko się biegało z tego względu, narzekałem trochę na boleści w obrębie kolana. No i dlatego też bardzo mocno przepracowałem to w tym tygodniu na siłowni. Tak fizjoterapeutycznie trochę, prewencyjnie. No i już dzisiaj nie ma śladu. Wszystko elegancko tam chodzi. Także ludziki biegający, pamiętajcie, siłownia jest waszym przyjacielem. Nie bójcie się jej, bo nie chcecie kontuzji. Ok, już jestem bardzo zadowolony. Biegło się wręcz wyśmienicie, że ten kolejny też będzie podobnie odczuwany energetycznie, no bo jeszcze będę po tym roztrenowaniu. Potem muszę mocniej kombinować i próbować ten następny cykl siłowy mocniej zoptymalizować pod kątem tego mojego biegania. No ale to muszę sobie wszystko rozplanować i rozpisać. Żadnych boleści nie ma. Też nie miałem żadnego spadku energii w tym czasie. Oczywiście odżywiałem się na bieżąco i regularnie. Tego trzeba zawsze pilnować. Też jestem dzisiaj nawodniony dobrze, więc tutaj było elegancko. Jedyne co, to trochę za szybko biegłem. No po prostu za dobrze się biegło, ale no muszę tego pilnować, żeby też się nie wyeksploatować za wcześnie i no po prostu nie przedobrzyć. No dobrze, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za towarzystwo na tym biegu. Powodzenia w waszych planach i do zobaczenia za tydzień. Cześć!